Siemanko, z tej strony Koliz, was w odcinku z C S G O Skins. Dzisiaj potwieramy sobie troszeczkę skrzynek. No i mam nadzieję, słuchajcie, że będziemy na plus. Zobaczymy, jak to wszystko nam dzisiaj tutaj pójdzie. Jeżeli nie znacie jeszcze stronki C S G O Skins, no to dzisiaj postaram wam się ją pokazać, zaprezentować jej funkcję. Myślę, że to będzie naprawdę fajna zabawa. Mamy troszeczkę, jak widzicie, kasy do wykorzystania, także możemy sobie dzisiaj trochę pootwierać, ale mam również dla was kod, y, dzięki któremu możecie odebrać, słuchajcie, bonusy. Klikacie tutaj, jak zalogujecie się na stronkę, link, link oczywiście macie w opisie. Klikacie tutaj, wpisujecie Koliz, klikuje, klika, klikacie aktywuj. No akurat nie mogę własnego kodu y, użyć, ale wtedy macie dziesięć procent bonusu i darmowe dwa złote i dziesięć złotych, dwa, <laughs> przepraszam, dwa złote i dziesięć groszy dla nowych y, y, użytkowników z kodem twórcy, także warto sobie go użyć. Link macie w opisie i tak się zastanawiam, od czego zacząć. Nie chciałem przed odcinkiem zaczynać, żeby właśnie y, razem z wami tutaj wspólnie potwierać te skrzynki i zobaczyć, co uda nam się dropnąć. Cieszę się, zobaczcie, mamy tutaj kilka opcji. Mamy oczywiście skrzynki, których jest y, dosyć sporo. Teraz pool party jest jeszcze przez dwadzieścia cztery dni. Tutaj są różne skrzyneczki, które też na pewno sobie otworzymy i zobaczymy, jak to nam dzisiaj pójdzie. Ale na początek może otworzymy darmową skrzynkę. Słuchajcie, codziennie możecie otworzyć darmową skrzynkę na stronie, także no po prostu grzech się nie zalogować i z tego nie korzystać. Codziennie wchodzicie, klikacie, otwieracie skrzynę, skrzy-, skrzyneczkę i zobaczymy, co nam dzisiaj dropnie. No, dzisiaj pięć siedem. Ostatnio też właśnie pięć siedem mi dropnął, także yy, myślę, że możemy go sprzedać, no niepotrzebny on nam będzie. Także trzynaście groszy, słuchajcie, jesteśmy na plus zawsze. Zobaczcie, codziennie nawet kilka groszy na plus, zalogować się i wejść. I mamy różne y, skrzynki w różnych cenach, od złotówki, widzicie, za dwa złote, za trzy, sześć. Mamy skrzynki też droższe za sto dwadzieścia sześć, dwieście dziesięć, czterysta dwadzieścia, sześćset trzydzieści, osiemset czterdzieści, za tysiąc sześćset osiemdziesiąt. Mamy również skrzynkę, zobaczcie, tu są same noże. No nie wiem, czy się dzisiaj podkusimy na to, zobaczymy. No jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to na pewno skusimy się na taką skrzyneczkę. Tutaj można, o zobaczcie, można jeszcze sobie pokupować chyba, jakie, nie, można y, otworzyć. No i zobaczmy, tu jest jeden procent na Marble Fade, czyli mamy jeden procent na ten nóż. No i wiecie, no to to jest takie ryzykowne, ale na razie to zostawimy. Fajne są skrzyneczki, tutaj mamy też Social Cases, też one są darmowe, widzowie, tutaj y, trzeba zaktualizować swój profil na Steam, czyli dodać frazę Winskin do nazwy swojego profilu o, i ustawić awatar. To są takie skrzynki społecznościowe, które również możemy otwierać. Tak samo y, jeżeli dołączycie do serwera Discord, też możecie codziennie sobie otwierać y, skrzyneczki za darmo, tak samo z Instagrama, tu jest wszystko opisane, także widzicie, trzeba kody jakieś, Dost-, kody dają wam na Instagramie i trzeba śledzić, po prostu wpisać kod i otworzyć sobie za darmo skrzyneczkę. Tak samo z Facebooka, więc yy, warto sobie to po prostu obczaić. No słuchajcie, myślę, że można zaczynać. Mamy tutaj też również Case Battle. Yy, dołączymy, myślę, że sobie dzisiaj można sobie zobaczyć, jakie były dzisiaj najlepsze bitwy. Boże kochany. Wartość bitwy o sześćdziesiąt jeden tysięcy, o pięćdziesiąt cztery tysiące. O Jezus, ja nie mam jeszcze żadnych bitew, ale myślę, że na początek może jakąś taką bitwę za... No tu jest za pięć złotych. Dobra, dołączmy sobie do tej za pięć złotych. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze tutaj dołączy. Koszt bitwy pięć złotych i osiemdziesiąt osiem, słuchajcie, groszy. Oczekujemy jeszcze na jednego gracza, także zaraz powinno to mm, już ruszyć. Dobra, słuchajcie, dobra, rusza, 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 bo chciałem zrobić cięcie, ale rusza i zobaczmy. O! zero dwadzieścia pięć. No to mi wydropiło najgorzej, nie? Mi wydropiło najgorzej jak na razie. Dobra, zobaczcie. Jak na razie jest lipa, jak na razie jest lipa. Najgorzej mi idzie jak na razie. Złoty osiemnaście, tu gościu ma dwanaście złotych. To już jest, go-, gościu już jest, już jest na plus, nie? Bo wszedł za pięć osiemdziesiąt osiem. Cholera jasna. Ej, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja wygrałem jednak. Co jest? Czyli jednak ja, widzowie, wygrałem, zobaczcie. Za trzynaście złotych gościu tutaj. A mi dropnęło i zobaczcie, udało się wygrać. Jesteśmy, jesteśmy na plus. Dobra, myślę, że to... Mm, nie wiem, czy to sprzedawać. Myślę, że tak, bo to nie są jakieś skiny takie, wiecie, także sprzedaliśmy te szesnaście skinów. No dobra. Zobaczcie, mamy saldo cztery tysiące sto sześćdziesiąt. Lecimy teraz, może zruszamy ze skrzyneczkami. Zobaczcie, tutaj odliczanie czasu, czyli możemy wrócić za dwadzieścia cztery godziny i otworzyć sobie skrzyneczkę. Dobra, słuchajcie, otwórzmy sobie na początek może mm, to Ultra Case i otwórzmy sobie może trzy na raz takie za dwanaście sześćdziesiąt. Zobaczmy, jak to pójdzie. Zobaczmy, czy będziemy na plus, czy nie. Dobra, jest Asimov, jest. I zobaczcie, słuchajcie, i jesteśmy, jesteśmy na plus. Sprzedaj wszystko za piętnaście, sprzedajemy za piętnaście. No i dobra, i zobaczcie, już jesteśmy na plus. Pie-, za piętnaście otworzyliśmy do dwanaście sześćdziesiąt. Otwórzmy sobie jeszcze raz te trzy, trzy skrzyneczki, zobaczmy, jak pójdzie. No, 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 mamy Dark Queena, Imperiala. No i kurde, jesteśmy, powiedzmy, że prawie na zero, nie? Dobra, z tych sobie wychodzimy, idźmy teraz do może jakichś trochę droższych. Tutaj jedna mnie taka zainteresowała, widzowie, skrzyneczka za pięćdziesiąt złotych, Cybercase. I tutaj zobaczcie, jest do wygrania Talon Knife, tylko do niego są małe szanse, no to jest... No, mały procent szans, że to trafimy, ale dobra, otwórzmy sobie jedną taką skrzyneczkę, zobaczmy, jak to pójdzie. Za pięćdziesiąt złotych, widzowie. Uwaga, uwaga, uwaga.
Kurde, jesteśmy tam... Dobra, to sprzedamy sobie. Musimy tutaj, musimy się odrobić. Mam nadzieję, że uda się od... Dobra. No tutaj będzie lipa. Dobra. Dobra, nie, nie, dobra, nie jest lipa taka. No to, to powiedzmy okej, dobra, to też sprzedam. Otwieram jeszcze jedną. No i ciekawe, jak to pójdzie. Dobra, Cybershell. Kurde, coś jeszcze, dobra. Myślę, że nie będziemy po jednych tak tego klikać. Za sto pięćdziesiąt otwieramy trzy skrzyneczki. No i ciekawe, jakie skiny nam tutaj teraz dropną. No... No tutaj te skrzynki patrzę, że nie oddają, więc nie wiem, czy ładować tu jeszcze pieniądze w to. Widzowie, szkoda trochę mi pieniędzy jest, także dobra. Yy, teraz tak, yy, lecimy może ze skrzynami. Jest tutaj skrzynka za Best Case. Spróbujmy tego Best Case, on jest za sto dwadzieścia sześć złotych, ale zobaczcie, jakie tu są eleganckie skrzyneczki. No można takie fajne skiny wi-, widzowie wydropić. Dobra, na razie na początek jedną. Proszę, oby coś, oby coś fajnego dropnęło. O! No nie. To będzie lipa. dziewięćdziesiąt, dobra, to sprzedamy. Otwórz ponownie. Lecimy, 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 lecimy. Dragon Fire. No zobaczmy, ile on będzie. Czy nam coś tutaj... No nie, nie, nie. Dobra, sprzedamy. Lecimy, jeszcze jedną, dobra, jeszcze jedną. Oby tu coś w końcu, no. No i nic z tego, patrzę. No coś jest z tymi... Zaraz, spokojnie, trafimy na jakąś... Dobra, to tego U S P K w sumie zostawię, bo też oczywiście widzowie chciałbym dla was mieć coś na konkurs. Yy, musicie się zarejestrować z mojego kodu widzowie, z mojego linku w opisie, zare-, zarejestrujcie się na stronce. No i będzie na pewno konkursik na skiny, także, yy, tylko nic, tylko czekać. Anarch-, Anarchic Case. My to tej nie otwieraliśmy, tutaj zobaczcie, jakie są eleganckie. Dobra, otwieramy za dwieście dziesięć. <coughs> Boże kochany, na razie, na razie nie, nie tego, nie, nie zwraca nam się. osiemdziesiąt dwa, dobra, to zostawiam, może później ulepszymy to jakoś. O, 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 ręka... Rękawiczki! Dobra, mamy rękawiczki, trzysta osiemdziesiąt, zobaczcie, dwie stówy prawie jesteśmy na plus. Dobra, rękawiczki zosta-, zostawiamy sobie. Dobra, jak w takim razie, jeżeli udało się ten, lecimy jeszcze raz z tą skrzyneczką. Proszę, oby coś... No, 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 no. <coughs> No i tak. Nie jest źle. Dobra, nie jest źle. To też zostawiamy sobie. I tak się zastanawiam, widzowie, nad jedną właśnie z tych skrzynek. To jest fifty fifty case. Eee, fifty fifty, otwórzmy sobie A K czterdzieści siedem. Tu jest fifty fifty. Tutaj widzicie, także dobra, otwórzmy sobie jedno, zobaczmy, jak nam pójdzie. I zaraz może sobie coś poulepszamy, coś się pobawimy. Redline. O, Redline myślę, że osiem dyszek, zobaczcie. Czy to za czterdzieści dwa złote osiem dyszek. Czyli jak tu zrobiliśmy osiem dyszek, to ja stąd wychodzę. I zróbmy jeszcze A W P case. Asimov, Redline, Hyper Beast. Kiedyś miałem Asimowa, pamiętam, miałem kiedyś Asimowa, miałem kiedyś Redline'a tak samo, Hyper Beasta chyba też miałem i Safari Mesh chyba też miałem. Dobra, otwieramy, o-, za osiemdziesiąt cztery złote. Proszę, oby... Hyper, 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 dobra, Hyper Beast.
dziewięćdziesiąt dziewięć. Kurde, jak te skrzynki oddają tutaj. Dobra, w takim razie jeszcze U S P K zróbmy. No kurde, zawsze marzyłem, żeby tak sobie właśnie, widzicie, widzowie, poklikać. Myślę, mam nadzieję, że takie odcinki wam się spodobają. Za trzydzieści siedem, no okej, dobra, nie będziemy tu kombinować. I jeszcze tą M cztery otwórzmy. Dobra. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Magnesium. No to lipa, widzowie, no tu widzicie, no po prostu... No tak nam się przydarzyło. Mieliśmy sześć i dziewięć procent szans, że to nam się trafi. Ale sprzedamy sobie to za trzydzieści osiem groszy. Dobra, z tego wychodzimy i na sam koniec, widzowie, na pewno też powrócimy. Tu są też takie dedykowane skrzynie, na przykład do A W P, wiecie. Zobaczcie, z Counter Strike'a mamy nawet skrzynki do otworzenia. Kurde, a żeby otworzyć, brawo. No widzowie, żeby otworzyć to brawo, to przepraszam was za ten dźwięk, to był u mnie. No tutaj mo- można by było coś zrobić, ale trochę powiem wam, że się cykam. Troszeczkę się cykam. Tu jest tak samo tutaj, no... Delikatnie się cykam, ale zobaczymy, może powrócimy do tego. Strasznie, widzowie, kusi mnie skrzynka Knife Case. Bardzo mnie kusi, musimy się nad tym zastanowić, czy warto ją otwierać. Chętnie bym ją otworzył. Zobaczymy, widzowie, zobaczymy. Na razie przechodzimy teraz tak, do Case Battle. No i można dołączyć. Tu patrzę, że za dwa złote, tego, tego. Yy, może standardowe. Za tysiąc pięćset ktoś tu ma? Boże, udało nam się jedno wygrać. Dobra, wchodzimy. Dobra, tu za, za dwa złote wchodzimy. Koszt bitwy. Dobra, zobaczmy, czy uda coś nam się tutaj ugrać. Dobra, na razie... Dobra, okej. Okej, czyli no teraz nie siadło, ale słuchajcie, to nie jest no... Nie jest yy, jakaś duża strata. Stwórzmy sobie może nową bitwę i zróbmy bitwę, słuchajcie, o... Może tak jakoś za dziesięć dyszkę może, co? Drink case, o. Łączny koszt. Dajmy sobie może jeszcze jakąś lovely case. Dajmy sobie może jeszcze jakąś e, summer case. No i dobra. Tyk. I teraz tak, e, standardowy. Może na dwóch graczy. Dobra. Otwier- otwieram. Ciekawe, czy ktoś bije. Za, za chwileczkę zobaczymy, czy ktoś wbije. Nie wiem, czy bota dodawać. No zobaczymy. Chwilę poczekam, może ktoś akurat y, wpadnie tu, nie? Dobra, jest gościu, jest gościu. Proszę. Dobra, na razie jest... Na razie, na razie jestem bardziej na plus. Dobra, proszę. Kurde. On jest bardziej na plus. No zobaczymy, zobaczymy jak się uda. Dobra, teraz on, on nadal... Boże, dobra, przegraliśmy. To sprzedaję, bo to jest, wiecie, jakieś grosze. Dobra, no prze, przegraliśmy, trudno, nic się nie dzieje. Słuchajcie, można dołączyć do gościa za siedem dyszek. Dobra, dołączam za siedem dych.
Siedem dych, dobra. To tu dwa boty są i jeszcze jakiś gość. Dobra, na razie ja jestem. Nie. Na razie tutaj jest, zobaczcie. Boże, no i znowu... Nie! Mi się udało! sto sześćdziesiąt osiem, wszystko zgarnąłem to co oni chyba. Dobra, to tak, teraz... Yy... Hyper Beast najdroższy, dobra, zostawiamy to, do, zostawiamy to na razie. Exchanger, dobra, wybierz swoje przedmioty do wymiany. Dobra, możemy sobie coś, słuchajcie, wymienić. Mamy tutaj taką A W P-kę, na przykład A W P-kę można wymienić za... Ale dobra, to myślę, że na razie nie będziemy tego wymieniać, ale słuchajcie, tutaj jak macie jakieś przedmioty, wchodzicie i możecie sobie na przykład, nie wiem, dwa przedmioty, możecie sobie kilka przedmiotów wziąć i wymienić na na przykład jeden, na jakąś kosę, nie? Czyli mam tutaj no A W P, M K, kałacha, drugą M K, rękawiczki i mogę sobie to, słuchajcie, wymienić za, no za jakąś, kurde, koskę, jakoś elegancko. Także tu możemy sobie wymieniać. Ja może, słuchajcie, wymienię sobie, może wymienię sobie Redline'a za coś. O, Redline'a, słuchajcie, wymienię sobie za Starlight. Dobra, to wymieniamy sobie jego. No, czekajcie, za to, czy może... Hmm. Wiecie co, może zamiast y, tego, to weźmy sobie... To weźmy sobie tego Night, Nightwisha. Dobra, i wymieniamy. Okej, czyli trzeba trade'a ustawić, widzowie. Także czekajcie chwileczkę, ja to ogarnę. Dobra, już ustawiłem, wiecie co, jednak się wymienię y, za to. Dobra, robimy cyk, przetwarzanie i możecie śmiało się wymieniać. Niech coś wam jakiś skin dropnie i chcecie coś po prostu innego za podobną cenę, wchodzicie tutaj, no i wymieniacie. Przetwarzanie, cyk, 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 cyk i zaraz będzie szło, słuchajcie, yy, do mnie. Dobra, a teraz my to w tym czasie, o, dostarczanie, dobra, także my w tym czasie możemy sobie pomyśleć nad jakąś kolejną yy, skrzyneczką i wiecie co? Myślę, tak się zastanawiałem nad tym, czy wydać tyle pieniędzy. Zobaczcie, tu można na przykład Dragon Lora dropnąć i zastanawiałem się nad tymi skrzynkami. Czy otworzyć tą, no czy otworzyć... Yy... Czekajcie, gdzie ona była? Czy otworzyć... Tą to otwieraliśmy chyba, tak? Ale tu była jeszcze ta skrzyneczka. Słuchajcie. Yy... Była ta... Czy chodziło mi o to Royal Case właśnie? Wiecie co, nawet... Knife gdzieś tu była skrzyneczka. Te skrzyneczki Su- Supreme Knife. O, Knife Case. Myślę, że sobie to otworzymy, ale jeszcze spróbujmy. Spróbujmy, słuchajcie, otworzyć może Drink Case'a. Zobaczmy, co tutaj nam wypadnie. Może akurat coś, a może akurat coś dropnie fajnego. No dzisiaj jest ok, nie ma, nie ma w sumie tragedii. Dobra, otwórzmy sobie te Trzy skrzyneczki, mam nadzieję, że coś fajnego dropnie. O, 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 M cztery była. Cholera, na jest tylko sześć procent. A ile mamy? czterdzieści. Dobra, to jesteśmy na plus. Mimo wszystko jesteśmy cały czas na plus. Dobra, no to super. To, to sobie zostawiamy. Jest tutaj też pull case. No i nie wiem, czy... Dobra, ryzykujemy. Za dwieście dziesięć, za dwieście dziesięć ryzykujemy. Pull case. Wulkan? Tylko jakiś zniszczony, tak? Co jest? Wulkan jest teraz taki drogi. czterysta pięćdziesiąt. Dobra. Nie sprzedaję go. Otwieramy ponownie pull case'a. A, teraz nie odda, teraz nie odda niestety. No dobra, trudno. To możemy sobie sprzedać w sumie. Yy, przechodzimy jeszcze. Kurde, no kusi mnie jeszcze tutaj ta skrzynka. Luxury case. <laughs> Dobra. Słuchajcie. Royal Case. Royal Case kosztuje sześćset trzydzieści. Ale są tu fajne rzeczy do wydropienia. I słuchajcie, widzowie, dobra, ryzykujemy, otwieramy Royal Case'a za sześćset trzydzieści. Okej, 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 dobra. Dobra, jesteśmy troszeczkę na minus, ale mam nadzieję... No, kusi mnie jeszcze Knife Case. Mam nadzieję, że jak otworzymy tego Knife Case'a, to to po prostu nam odda. Dobra, nie będę się zastanawiał, tylko po prostu otwieramy. Dobra. Dobra, sprzedaję go. Otwieramy jeszcze raz Knife Case'a. Nie, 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 co jest, co jest? Udało się, dobra, ten jest na plus, dobra. Zostawmy go na razie, zostawmy go na razie i być może go byśmy sobie na przykład wymienili na, na coś innego, nie? Bo to można powymieniać. Także, albo po prostu zrobimy z Wulkana i z Foresta yy, coś lepszego i na przykład z, te, z tych yy, rękawiczek coś byśmy po prostu, wiecie, ogarnęli. No zobaczymy, widzowie, zobaczymy, no. Myślę, że na razie nie ma co już ryzykować. Otwórzmy sobie jeszcze Rust Case'y trzy. Zobaczmy, co w Rust Case'ach nam dropnie za czternaście. Dobra, cyk, no chyba raczej nie będziemy na plus. No, raczej na pewno. Dobra, sprzedaję to. No i troszeczkę żeśmy dzisiaj potwierali, ba-, potwierali bardzo dużo emocji. Słuchajcie, mało tego, dla wszystkich, którzy zarejestrują się na stronce i użyją mojego kodu KOLIZ, po prostu zwykłe K O L I Z, mam dla was do rozdania Hyper Beasta, taką A W P, słuchajcie, ona kosztuje aż stóweczkę, także no myślę, że fajna, fajna sprawa. Wystarczy, że do-, doładujecie konto za, no minimum tutaj jest osiem czterdzieści, no i po prostu macie szansę wybrać, wygrać tego Hyper Beasta. Myślę, że spoko, na pewno będą też jeszcze skiny do rozdania, także musicie po prostu śledzić, e, odcinki.
No i co, no dzisiaj troszeczkę żeśmy sobie pograli, sporo emocji, udało się jakieś fajne rzeczy, słuchajcie, dropnąć. Jestem zadowolony, no mam nadzieję, że w kolejnym odcinku po prostu coś nam, słuchajcie, bardziej odda, ale i tak mimo, jest, mimo wszystko jest git. Mamy wulkana, mamy kosę, nie, przepraszam, nie kosę, rękawiczki, no i jest git, jest gites, mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. Dziękuję za oglądanie, no i pamiętajcie, wpisujcie kod twórcy tutaj w-, na stronce, cyk, no i tu wpisujecie Koliz, aktywuj, no i tutaj doładujecie na przykład za osiem, osiem czterdzieści, jak załadujecie, doładujecie, no to wtedy możecie wziąć udział w konkursie o A W P. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Na razie.